osiem milionów organicznych wyświetleń na YouTube w dwanaście miesięcy. osiemnaście lat na antenach największych stacji radiowych i telewizyjnych w kraju. To nie stało się przez przypadek. To efekt strategii i konkretnych technik występowania przed kamerą, których nauczyłem się przez lata, a teraz chciałbym się nimi podzielić z Tobą. Jestem Karol Gnat i na co dzień pracuję głosem, kamerą i słowem. Wiem, co sprawia, że ludzie nie mogą oderwać od ciebie wzroku i chcą słuchać tego, co masz do powiedzenia. Ty też masz w sobie ten potencjał, ale być może nikt ci jeszcze tego nie pokazał, jak go uwolnić. Dlatego przygotowałem szkolenie online Rozpal w sobie mówcę. Podczas tego spotkania pokażę Ci, jakich błędów unikać, jak pracować głosem i postawą, by zdobyć prestiż i jak opracować strategię komunikacji, która da Ci wpływ i zasięg. Czekam na Ciebie. Do zobaczenia.